Cześć, witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować odsłonę najnowszego Forda Galaxy. Jest to najnowszy model Galaxy M K trzy. Autko rewelacyjnie wyposażone przede wszystkim w wersji Titanium. No ale oprócz tego autko przede wszystkim po pierwszym właścicielu, osobie prywatnej. Oprócz tego właściciel naprawdę doposażył to autko maksymalnie. Dużo szybciej by powiedzieć, czego tutaj nie ma, niż co jest, ale będę posta-, postaram się zobrazować Państwu tutaj wszystko i wszystko przedstawić tak, jak się należy. Więc za ewentualne błędy czy cokolwiek proszę mi wybaczyć, ponieważ naprawdę jest tutaj tego dosyć sporo. Przede wszystkim nasze autko zostało wyprodukowane w dwa tysiące szesnastym roku. Przejechało e, ponad dwieście czterdzieści tysięcy przebiegu, przebiegu, przepraszam, kilometrów. Jest jak najbardziej oryginalny przebieg i przede wszystkim, tak jak widać po stanie samochodu, że to jest przebieg autostradowy. E, samochód oczywiście bezwypadkowy, z oryginalnym przebiegiem, jak zawsze to potwierdzamy w fakturze. E, co, co bardzo ważne, e, dwulitrowa jednostka, najmocniejsza wersja silnikowa, dwustudziesięciokonna o czterystu pięćdziesięciu niutonometrach, połączona z rewelacyjną automatyczną skrzynią biegu Power Shift drugiej generacji. Bardzo fajna skrzynia. E, więc co, przystąpmy oczywiście do prezentacji, no i standardowo oczywiście autko siedmioosobowe. E, zacznijmy oczywiście standardowo od kół. Co bardzo ważne, mam do tego drugi komplet kół, już je po prostu wyniosłem, bo wczoraj miałem nagrywać film, ale podchodziłem do niego trzy razy, a po prostu ciężko mi było ująć wszystko, co tutaj jest. E, mamy do niego drugie koła zimowe, e, dwie w rewelacyjnym stanie z osiemnastego roku, Continentale dwieście trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć na siedemnaście, na stalówkach z kompletem e, śrub. E, taki zestaw kosztuje około tysiąca złotych, a drugie dwie oponki są już troszeczkę słabsze, ale jeszcze mi się wydaje na jeden sezon, a te z osiemnastego roku dosłownie naprawdę jak nowe. Więc taki komplet drugich kół również do niego mamy, e, które również dostałem od właściciela. A tutaj, proszę Państwa, mamy nie dość, że przepiękne felgi szprychowe, które są zarezerwowane tylko i wyłącznie dla wersji Titanium, które są w rewelacyjnym stanie, jak nowe, ponieważ żadna felga nie jest nigdzie poniszczona, objechana od rantów, naprawdę piękne felgi. Do tego również opony klasy premium, co bardzo ważne, nowe, ponieważ z dwa tysiące dwudziestego roku taki sam rozmiar dwa trzy pięć pięćdziesiąt pięć siedemnaście Continental, opona klasy premium, przednie tarcze z bardzo, ale zaznaczam, bardzo delikatnie wyczuwalnym rancikiem. Eee, więc hamulce mamy jak najbardziej w porządku. Zresztą jak zawsze Państwo kupujecie ode mnie samochód bez wkładu finansowego, e, co zawsze to po, e, po, powtarzam, więc tutaj tylko i wyłącznie mamy ewentualnie serwis olejowy do zrobienia. Tylne opony oczywiście takie same, dwudziesty rok, e, opony klasy premium Continental, Continental Premium Contact sześć i tylne tarcze zresztą widać po jarzmach nowe i zresztą też widać po klockach. Autko, co bardzo ważne, zwróćcie uwagę, klocki oczywiście Forda. Autko tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie zaznaczam, odwiedzało autoryzowany serwis Forda. W dwa tysiące dwudziestym roku na przebiegu dwustu trzydziestu tysięcy, jakoś na początku chyba roku został wymieniony rozrząd. Później e, tam po połowie roku na dwustu dwustu trzydziestu tysięcy rozrząd, a na dwieście czterdzieści tysięcy ostatni serwis olejowy. A teraz samochód ma dwieście czterdzieści siedem. E, tak jak wspominałem, autko wersji Titanium bardzo bogato wyposażone, czyli Keyless Go. Na każdej klameczce mamy e, system do otwierania, jak i zamykania samochodu. Oczywiście autko odpalane na przycisk. E, oryginalnie przyciemnione szyby, e, listwy, relingi u góry chromowane, e, listwy zdobiące ramę okien. E, przepięknie ten samochód się prezentuje i co e, niektórzy już zauważyli, mamy tutaj asystenta parkowania, czyli taka wielka kolumbryna sama nam zaparkuje, nie będziemy musieli się o to w ogóle martwić. Podnosimy ręce do góry, samochód sam parkuje, coś wspaniałego. Automatycznie składane lusterka z czujnikami martwego pola, e, alerty przedzderzeniowe, tu się nam wszystko pali na czerwono, jak już mamy uderzyć w jakikolwiek samochód, samochód też delikatnie nam przyhamuje, oczywiście nie omije, nie unikniemy bez naszej reakcji wypadku, ale mamy już alert zderzeniowy, mamy kamerę, która będzie nam przełączała sama światła z krótkich na długie, wjedziemy do terenu zabudowanego, z długich nam się przełączą na krótkie, wyjedziemy z niego, automatycznie się włączą długie. Auto będzie jechało z naprzeciwka, również samochód sam nam włączy krótkie światła i jeżeli go miniemy, włączy nam na długie. Również ta kamerka czyna, czyta znaki, czyli mamy czytanie znaków, mamy tutaj line assist, samochód pomaga nam utrzymać tor jazdy na właściwym pasie. Dużo, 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 jeszcze wiele więcej asystentów. Wszystkie, wszystkich opiszę na pewno w ogłoszeniu, choć mam nadzieję, że Otomoto e, będzie miało, udostępni mi tyle po prostu słów, że dam radę to wszystko zmieścić. Ale zwróćcie przede wszystkim uwagę na przód, ponieważ tutaj też się dzieje naprawdę bardzo wiele. Mamy tutaj nie tyle, nie tylko, co również oczywiście dynamiczne kierunkowskazy, które naprawdę prezentują się przepięknie. Fani Audi e, oczywiście nazywają to wszystko Matrixami, także mamy to również w Fordzie i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Ostatnio również miałem nowy Mondeo, również na LEDowych światłach, ponieważ mamy tutaj LEDowe światła i również on był wyposażony w Matrixy, e, tak zwane kierunkowskazy dynamiczne. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i robi to robotę. W miejscu e, kierunków, oczywiście jak one są wyłączone, mamy światła do jazdy dziennej, daylighty i proszę bardzo, lampy mamy w technologii L E D, krótkie i długie e, są w technologii L E D. E, naprawdę pięknie to wygląda. Mamy oczywiście automatyczne światła, tak jak wspominałem. Jeżeli już włączycie sobie te lampy, włączycie te, te, a tego asystenta światła i w ogóle, to zobaczycie, jak będziecie podjeżdżać pod auto, część lamp będzie się przygasać, część doświetlać. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i robi to robotę. Eee, halogen u dołu zderzaka, oczywiście czujniki parkowania z tyłu, jak i z przodu. Szyba oczywiście podgrzewana z asystentem deszczu. Eee, I proszę zwrócić uwagę, tak jak wspominałem, ponad dwieście czterdzieści tysięcy przebiegu, a na autku e, oczywiście jedyne co znajdziemy, jakieś delikatne odpryski, ale to bardzo delikatne, czy na zderzaku, czy na masce. Co większe oczywiście to zaprawiłem, dlatego zwróćcie proszę Państwa uwagę, jak to wygląda, a wygląda to bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę. Wszystkie szyby w oryginale, przednia szyba bez żadnych odprysków, co bardzo ważne.
Więc jak najbardziej spoko. A po wyglądzie tego samochodu, no widać, że to jest e, przebieg autostradowy. Oczywiście nowa stylizacja Forda, która uważam, że bardzo im wyszła, czyli tak zwany grill Aston Martin. Wszystkie nowe Fordy mogą się pochwalić takim pięknym grillem, dosyć okazałym, ale naprawdę te lampy robią robotę. Pięknie to świeci w nocy. Naprawdę warto, warto, jeszcze raz warto przejść na lampy LEDowe, ponieważ to jest zupełnie inna jazda. Dobrze, zwróćcie uwagę nie tyle co nawet na felgi, bo tak jak wspominałem, są rewelacyjnie utrzymane, ale na lakier, bo lakier jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie utrzymany. Dobrze, zapraszam Was do środka. A, tak jak wspominałem, również oczywiście czujniki martwego pola w lustereczkach, automatycznie składane lusterka podgrzewane. I proszę, w środeczku deska rozdzie-, przepraszam, tapicerka drzwi. Tutaj mamy to wszystko obszyte skórą, tutaj mamy czarne piano, bardzo ładnie to się komponuje. Do tego wykończone białą nitką, naprawdę fajnie wygląda. Wszędzie oczywiście mamy ambientne podświetlenie, klameczki, wszystko podświetlane technologią LEDową. Możliwość wyłączenia poduszki, żeby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie na miejscu pasażera. Idealna forma, najlepsza forma przez moją małżonkę, ponieważ posadzi córeczkę tutaj w foteliku. Czy ma zawsze do niej dostęp, czy podać smoczek, czy podać buteleczkę, nie ma żadnego problemu, dziecko płacze, można się nim zająć, a nie trzeba się zatrzymywać i biec do tyłu yy, i przerywać po prostu jazdę. Zwróćcie uwagę, w jakim stanie jest tapicerka. Tapicerka jest utrzymana perfekcyjnie, naprawdę rewelacyjnie. Do tego naprawdę uważam, że wyszła im stylizacja tej tapicerki. Wszystko jest przyszyte taką szarą, e, białą niteczką. E, I mamy tutaj dwa kolory, tutaj ciemniejszy, tutaj troszeczkę inna struktura. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i fotele są rewelacyjnie wygodne. Środek auta uważam, że jest nieskazitelny, ponieważ na żadnych przyciskach, na żadnych plastikach, na desce, nigdzie nie możemy się doszukać żadnej rysy, no dosłownie niczego, naprawdę rewelacyjnie. Zwróćcie uwagę, no Ford zaczął robić tak, zawsze robił, ale teraz już w ogóle się skupił na autkach. Powoli opadający schowek, schowek w, jak, w jakim stylu jest wyścielony, cały takim mięciutkim materiałem, naprawdę jak, jak samochód w, w, w marce premium. Oczywiście samo ściemniające się lusterko, źródła, źródła świateł dla osób siedzących z przodu, lustereczko pokryte jeszcze folią, żeby obserwować, co nasze pociechy robią z tyłu, miejsce na okulary. I tak, tutaj mamy oczywiście tą droższą, tą droższą opcję, czyli radio Sony. Naprawdę bardzo fajne radyjko, bardzo fajnie to gra z dotykowym wyświetlaczem. Rewelacyjne. Oczywiście to była nasza nawigacja z aktualnymi mapami. Mamy tu oczywiście podgrzewane fotele, podgrzewaną kierownicę również, możliwość połączenia z internetem, z telefonem, Proszę bardzo, obsługa klimatyzacji, wszystko jest dotykowo, łączność z telefonem, również opcji w tej nawigacji jest naprawdę sporo, także co zawsze powtarzam, w tym samochodzie przez najbliższe pół roku nie będziemy się nudzić. Zawsze jak żona pójdzie do sklepu, chętnie zostaniemy, poczekamy na nią w aucie, bo przynajmniej będziemy mogli uczyć się tego samochodu, ponieważ jest to naprawdę wiele, wiele fajnych rzeczy. Wszyscy sobie z tym bez żadnego problemu poradzą, a obsługa jest naprawdę banalnie prosta. Fajne nawet takie rzeczy jak podświetlanie ambientne, możemy sobie zmieniać kolory. E, tak jak widzicie, jest tego też dosyć sporo. Także naprawdę to wszystko bardzo fajnie działa, bardzo jest proste w obsłudze, wszystko jest intuicyjne, każdy znajdzie sobie tutaj coś dla siebie. E, tutaj, tak jak wspominałem, radio Sony, tutaj mamy wszystkie skróty do ewentualnych e, tych najbardziej ważnych przycisków, oczywiście podgrzewana przednia szyba, również od klimatyzacji. A tutaj proszę bardzo, schowek, jest to wersja dla niepalących, gniazdo dwanaście wolt, dwa razy U S B, raz S D, raz AUXik. I tak jak wspominałem, samochód nam sam zaparkuje. Wciskamy to, potwierdzamy ewentualnie kierunkiem w miejsce, w które będziemy parkować i postępujemy zgodnie z, ze wskazówkami, jakie będą wyświetlane na naszej, na naszym panelu nawigacji. Naprawdę bardzo fajna rzecz, samochód nam po prostu sam zaparkuje. Coś rewelacyjnego. Eee, tutaj mamy miejsce na nasze cup holdery i proszę zwrócić uwagę, bo teraz modne są te wszystkie takie kubki termiczne. Zwykły kubeczek się mieści i teraz pach, cały kubek termiczny nam tu wejdzie i dzięki temu nie będzie w żaden sposób wystawał ani przeszkadzał. Także takie to są tak zwane przejścióweczki, takie adaptery. Bardzo, ale to bardzo obszerny schoweczek. Proszę zwrócić uwagę, tu wejdzie butelka półtora litrowa bez żadnego problemu, również wyjście dwanaście wolt, jak i taki mniejszy schoweczek. No i zwróćcie uwagę, że ten podłokietnik pomieści spokojnie dwie osoby. Kierownica oczywiście obszyta skórą, tak jak wspominałem, podgrzewana z multifunkcją. Auto jest wyposażone w aktywny tempomat, czyli tutaj już naprawdę mamy taką dosyć autonomiczną jazdę. Samochód będzie sam jechał za poprzedzającym autem. Ustawiamy tylko odległość od tego samochodu. Samochód z przodu będzie zwalniał, auto będzie nam zwalniało, będzie przyspieszał, będzie starał się dorównać jemu prędkości, więc wszystko się dzieje automatycznie. Już nie raz jeździłem na aucie z aktywnym tempomatem, również sam taki posiadałem. Coś rewelacyjnego na autostradzie. Autko, tak jak wspominałem, ma oryginalnie przyciemnione szyby, ale również właściciel je doposażył o roletki w tylnych, w tylnych drzwiach. Proszę bardzo, tapicerka drzwi. Trzy osobne fotele, oczywiście z isofiksami, każdy z osobną regulacją jeżdżony, czyli trzy foteliki się nam tu zmieszczą, pełnowymiarowe. I proszę bardzo, autko również wyposażone, ponieważ ma trzystrefową klimatyzację. Muszę ściszyć troszeczkę nawiew, przepraszam bardzo.
Wyposażone w trzystrefową klimatyzację, więc panel sterowania klimatyzacji również mają osoby siedzące z tyłu, e, czyli mogą się poczuć naprawdę bardzo komfortowo. Do tego gniazdo dwanaście woltów, jak i gniazdo dwieście trzydzieści woltów do stu pięćdziesięciu watów, proszę Państwa. Stoliczki dla osób podróżujących z tyłu, źródła światła, nawiewy wszędzie, także naprawdę osoby podróżujące na drugim i nawet jak na trzecim rzędzie foteli mogą czuć się bardzo komfortowo. No i co bardzo ważne oczywiście, składanie fotela. Możemy sobie go nawet uchylić, żeby ktoś chciałby się przespać, czy po prostu odpocząć podczas podróży. Nie ma z tym żadnego problemu. Składanie foteli również jest banalnie proste, wtedy robimy takiego naprawdę dużego wana, jak i dostęp do tylnego rzędu foteli. Proszę bardzo. Banalnie proste. Na razie fotele mam złożone, zaraz je dla Was rozłożę. I wszystko widzicie Państwo, nawet dziecko po prostu sobie z tym poradzi bez żadnego problemu. A żona też nie będzie nas wołała, żebyśmy poskładali jej fotele, ponieważ wszystko się pach robi dosłownie automatycznie. Proszę bardzo, wszystko jedną rączką, fotel odsunięty. Naprawdę rewelacja. I teraz Was zaskoczę. Proszę bardzo, tak nasze autko prezentuje się z tyłu. Przepiękny tył, przepiękne światła, również LEDowe z tyłu. A teraz proszę bardzo, mam nadzieję, że każdy to będzie widział. Klapa bagażnika na, otwierana na gest, czyli na ruch nogą i również na ruch nogą ta klapa się nam zamknie. Oczywiście możemy ją zamknąć, jak i otworzyć z pozycji normalnego przycisku, czy z kluczyków, czy z przycisku przy kierownicy, ale prawda, że to jest bardzo fajna forma. Niesiemy coś do samochodu, mamy zajęte ręce, robimy bach, klapa nam się otwiera, jak i również zamyka. Autko jest wyposażone w roletę. Na razie ją po prostu zdemontuję, ponieważ będę chciał rozłożyć fotele, żeby Państwu to wszystko pokazać. Mamy tutaj pełen serwis. Samochód tylko i wyłącznie widział autoryzowane stacje Forda i mamy dokumentację od początku do samego końca, więc te wszystkie dokumenty są dla Was do wglądu. Książka serwisowa, wszystko prowadzone skrupulatnie, naprawdę książkowo. Do tego e, oczywiście dodatkowe wyposażenie, jak takie siateczki, żeby oddzielić naszą strefę załadunku. Tak jak wspominałem, śruby do tych kół dodatkowych, apteczka, wszystko się, proszę Państwa, znajduje. No i autko jest wyposażone w koło zapasowe, które jest zamontowane pod samochodem. Podwójny układ wydechowy. I teraz zwróćcie uwagę, tutaj też bez żadnego problemu osoby podróżujące z tyłu mają tak: schoweczki, cup holdery, nawiewy, tutaj u góry nawiewy, źródła światła, także naprawdę nikt nie będzie pokrzywdzony, który będzie siedział z tyłu, a fotele są tak wielkie, że te na tych fotelach mogą siedzieć bez problemu dorośli ludzie. Kolejne gniazdo dwanaście woltów i zwróćcie uwagę, jak te fotele, pach, troszeczkę zgapili chyba to od Mazdy, Ale czemu nie zgapiać czego, co jest naprawdę bardzo fajne i przynajmniej proste w użytkowaniu. Zwróćcie, zwróćcie uwagę, jakie wielkie są siedziska. Wyciągamy zagłóweczki i tutaj normalnie dorosłe osoby... Oj, ruszyłem, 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 przepraszam, moja wina. Ruszyłem nogą za blisko i nam klapa się zaczęła zamykać. Eee, co bardzo ważne, zwróćcie uwagę, mamy tutaj panel do składania foteli w drugim rzędzie i bach, bach, bach. Wszystko odbywa się automatycznie. Te też sobie robimy jedną rączką, jedną rączką i zwróćcie uwagę, jakiego mamy wielkiego wana. Teraz możemy przewozić naprawdę wiele, nawet obsłużyć mały sklepik z zakupami. Jedziemy do Makro gdziekolwiek i naprawdę załadujemy tutaj sporo. No i teraz co? Zamknięcie bagażnika odbywa się trzask. Prawda, że magia? Prawda, że fajnie? Super. Zapraszam Was dalej. E, tu Wam jeszcze pokażę tapicerkę drzwi, ponieważ już fotele złożyłem, no ale jeszcze Wam mogę zaprezentować, tak się rozkłada fotele w nowym Galaxy przy użyciu jednej ręki, a nawet i jednego palca. I wszystko utrzymane rewelacyjnie. No i najważniejszy teścik, również autko doposażone było o taki wieszak na marynarkę, zostawiłem, może się komuś przyda. No i co? Najważniejszy teścik, czyli miejsce kierowcy. Zwróćcie uwagę jeszcze. Nic nie jest poniszczone, powycierane, autko, lusterka sa-, same się składają. No i najważniejszy styl, czyli fotel kierowcy. Dlaczego to jest przebieg autostradowy? Ponieważ nawet na fotelu kierowcy nie ma śladu zużycia. Nie ma śladu zużycia. Ktoś wsiadał, jechał, robił sto kilometrów, się zatrzymywał i tyle. Jedyną rzeczą, którą muszę jeszcze zrobić, to wymienić żaróweczkę z tyłu. Przepraszam Was bardzo za to, ale po prostu już chciałem e, skończyć ten film. Wymienię tą żaróweczkę zaraz. E, oczywiście mamy dwa kluczyki. No i tutaj, tutaj dzieje się naprawdę sporo. Mam nadzieję, że jeszcze mi bateria i wszystko pozwoli, żeby Państwu pokazać, ponieważ asystentów tych kierowcy i tego wszystkiego jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Sygnały, to wszystko ma być potwierdzone. Wszędzie mamy oczywiście, e, proszę Państwa, e, polskie menu, adaptacyjne światła przednie, organizacja ruchu, ruch prawostronny, ruch lewostronny, wszystko jest ok. E, ponieważ światła są adaptacyjne, automatyczne światło, doświetlanie drogi, opóźnienie świateł, zamki, lusterka, stan oleju. Dobra, wyjdźmy z tego. Pojazd e, MyKey. Dobra, dobra. Zużycie asystenci kierowcy, kontrola trakcji, BLIS, czyli czujniki martwego pola, alarm, ruch poprzedzający, tempomat, drive alert, kontrola pasa ruchu przed kolizją, kontrola ciśnienia w oponach. Auto nam wszystko będzie pokazywało, nawet ciśnienie w oponach, czy mamy wszędzie równe. No naprawdę coś rewelacyjnego. E, ograniczenie prędkości, znaki drogowe. Naprawdę, naprawdę opcja jest maksymalna. No i do tego mamy wyświetlacz L C D, a nie jakieś zwykłe po prostu zegary. Tak jak wspominałem, tutaj z tej pozycji możemy również otwierać i zamykać klapę, jak i obsłużyć wszystkie światła. E, aktywny tempomat, kierownica multifunkcyjna podgrzewana.
Naprawdę rewelacyjne, rodzinne autko. Zapraszam Was jeszcze pod maskę, ponieważ tutaj jest serce naszego samochodu. Tak jak wspominałem, dwulitrowa jednostka o mocy dwieście dziesięć koni w najmocniejszej wersji silnikowej. Również pach, potwierdzenie wymiany rozrządu, ostatni serwis olejowy, wszystko, oj, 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 oj. Dobra, zaczepimy. Wszystko ma potwierdzenie w serwisie, jak i w naszej dokumentacji. Dobrze, dziękuję Państwu bardzo, bo to będzie chyba najdłuższy film w mojej karierze, ale i tak udało mi się go skrócić, bo wszystkie wychodziły po dwadzieścia pięć, a nawet i trzydzieści minut. Dziękuję Państwu bardzo. Mam nadzieję, że prezentacja naszego nowego Galaxy bardzo Wam się podobała i e, pomoże w podjęciu Wam właściwej decyzji, aby odwiedzić właśnie nasze, nasz komis. E, jak zawsze, co jedno mogę powiedzieć, kupujecie auto bezwypadkowe, co zawsze poświadczam na fakturze, bez wkładu finansowego. Naprawdę dbałość o klienta, e, zadowolenie klienta stawiamy na pierwszym miejscu, więc zapraszam z czystym sercem, a życzę Wam miłego dnia czy miłego popołudnia. Pozdrawiam, cześć!